Także witam serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Bracia Polskiej Farmie. Następnie tego materiału widzę oglądający ciebie tutaj, jak od razu jak wbijasz, to zostaw coś po sobie, czyli łapeczkę w górę pod dzisiejszym materiałem, klikasz tam na dole, taką do góry łapeczkę w górę, ten kto nie subskrybuje kanału, pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję na kanale, bo widzowie brakuje niecałe jeszcze 100 subskrypcji, 80-70 subskrypcji do 31 tysięcy subskrypcji na naszym kanale, także dobijamy, zostawiamy łapeczki, subiki na kanale, bo lecimy bardzo szybkim tempem po więcej subskrypcji, także lecimy dur. Napiszcie tutaj hashtag, a hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie hashtag BMW, a ja oczywiście przypnę serduszko, zapraszam także na szwagry Pipcia, macie link w opisie, jeżeli chcecie dostać darmową szwagrówkę od własnego Pipcia, od Pipcia, nie? Samego, no to mówię, dobijajcie szwagry Pipcia, link w opisie, bo lecimy po 3000 członków na tej grupie. Widzowie, co dzisiejszym materiałem? Jak widzicie, na poprzednim odcinku były bardzo, widzowie, wielkie dymy. Ogólnie były takie dymy, że wziąłem Indora, porwałem do tego BMki, która właśnie została znaleziona w opuszczonym tam lesie. No i widzowie, co się stało? No tak się ogólnie zakończył odcinek, że byłem tam na tej kolonii za tymi belkami. I tak, widzowie, wróciłem oczywiście autobusem, PKS-em, wróciłem właśnie tutaj niedaleko, bo przystanek. I pewnie pomyślicie, Mietek, a w takim razie skąd ty masz te BMW? A jak widzicie, widzowie, tutaj stoi komisariat, jak widzicie, o tutaj, o naprzeciw mnie stoi komisariat, z którego niedawno uciekałem. Zawieźli oczywiście, odholowali to nasze BMW, które nie posiada rejestracji, jest na czarnych, na lewych papierach. Więc widzowie, gdy wróciłem autobusem, no to właśnie zauważyłem tą BMK, która właśnie stała tam na tym komisariackim, no tam parkingu, nie? Zauważyłem, wiedziałem oczywiście, bo ona nie posiada kluczyków, nie? Wiedziałem, którym przewodem, wiecie, tym przewodem po prostu, nie? Kabelkami się odpala tą BMK, więc wsiadłem, widzowie, i okradłem, zapaliłem i pojechałem, nie? Dlatego właśnie mam, widzowie, tą BMK. Teraz prawdopodobnie będziemy musieli jakoś po prostu tutaj przyjechać, bo będziemy musieli wrócić na gospodarkę, bo dzisiaj tutaj zaczynamy kolejne żniwa, czyli kolejne żniwa owsa. O widzicie, o tutaj widzicie, potwierane wszystko jest, nie? Bo mówię, bo oni pojechali, ogólnie dostali właśnie jakieś tutaj zawiadomienie, że ktoś tam się jakiś tutaj widzowie na miejscowości pod sklepem u pani Grażynki się biją, nie? A że był tylko jeden policjant, jeden dyżurny, to pojechali, nie? Pojechał ogólnie i zostawił BMK. Ja wszedłem, widzowie, mówię, jak jestem ekspert tutaj od elektryki, zapaliłem oczywiście BMK, jak widzicie. No i teraz BMK sobie, widzowie, ukradnę, schowamy ją tam, wiecie, do obory, do stodoły i będziemy, widzowie, mieć tutaj na kolejne odcinki, nie? Będziemy mogli, widzowie, już sobie po prostu pojeździć z Pipciem, a widzicie, nie? Macie jaka to jest porządna Bawara, nie? Taką BMK, widzowie, zajechać to luks, nie? Ogólnie zobaczymy, co z Indorem, widzowie, bo wiem, że Indora zapakowali, widzowie, do tego komisariatu. On ogólnie był chyba tam składać zeznania, jak ja jechałem, tak. Wychodził właśnie z komisariatu i powiedział mi, widzowie, że będę dzisiaj zabity, nie?
Także ogólnie właśnie widzowie, zobaczymy, co się dzisiaj będzie działo w odcinku. Także już zostawiajcie łapeczkę w górę, bo mówię, ja będę dzisiaj widzowie chciał zrobić kolejne żniwa, czyli widzowie właśnie żniwa owsa. No ale oczywiście widzowie nie moim kombajnem. Chcę dzisiaj widzowie ukraść Bizona BS-a, pojechać właśnie widzowie na swoje pole wykosić, nie? Oto widzicie po lewej stronie, widzicie? O tam o, stoi Bizonik BS-ik. Dobra widzowie, ja zajeżdżam na podwórko. Oczywiście brama została wydarta na poprzedniego odcinka, bo Indor wjechał swoim czepekiem. Dobra widzowie, czekajcie, gdzie by tu ogólnie zajechać to BMK, tak żeby nie było jej widać. O, tutaj oczywiście w tej zgrabiarki. Jak jest otwarta, widzowie, od razu tutaj garaż, to ja od razu widzowie zajadę. Czy ja się ogólnie widzowie zmieszczę teraz? O, to jest pytanie. Poczekajcie, za małym troszeczkę skręt wziąłem. Dobra widzowie, tak jakoś zajedziemy. Cyk, cyk. Jep, i do środka. I pakujemy widzowie tę kabarynę. I zamykamy widzowie od razu, bo mówię, bo jak przyjedzie policja, za chwilę będą mnie widzowie mnie szukać, nie? No ale w sumie nie rozpoznali mnie, bo ogólnie widzieliście widzowie, jaki miałem strój ubrany, ja czapkę miałem, okulary, plandeka taką żakiecką, niebieską i ogólnie, nie? Dobra widzowie, przyczepę mamy, tak? Przyczepę mamy widzowie przygotowane, tylko ogólnie widzowie gdzie jest Zetor Proxima. O, aha, tutaj widzowie, tutaj stoi widzowie Zetor Proxima 8441. Pójdziemy widzowie zobaczyć sytuację u Indora, jak wygląda, czy Indor jest w domu, jeżeli go nie będzie w domu, no to prawdopodobnie na spokojnie sobie pójdziemy widzowie, ukradniemy tutaj Bizona BS-ika. Planuję sobie widzowie tak, wziąć, wycofać jego hyderem z wózkiem, bo tutaj nie poczepię niewiele to bramą, bo jest ogólnie za mała. Tutaj widzowie wyjechać, poczepić, tutaj pojechać na pole, nie? O cholera jasna, idzie siekierą. Co mu łeb dziś odbił? Czekajcie, ja widzowie spróbuję kogoś tego minąć, za płot pójdę. Gdzie on będzie szedł? Idzie? Idzie widzowie z siekierą. Kurwa, to jest debil. Cholera jasna, to jest widzowie debil. Dobra, idzie z siekierą. Ja pierdolę. On do mnie pójdzie, czy on pójdzie widzowie? Dobra, idzie, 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 idzie. Ale ciekawe gdzie. Tam na razie stoi ku mojej butli. To jest głupek widzowie, zobaczcie głupka, zobaczcie głupka, no Indor, no to zaraz go widzowie na kamerę, pójdę na policję, będzie się skończy z nim, nie? Dobra widzowie, wsiadamy.
Gdzie ty kurwa jesteś stary skurwysynie oszuście pierdolony? Teraz dostaniesz w gębę.
O cholera jasna.
To siekiera ci kurwa obetnę teraz.
O cholera jasna. Widzowie, zablokowałem się na płocie!
Jesteś kurwa tchórzu! Tchórzu! Gdzie ty jesteś tchórzu? Chodź tu!
Kurwa, cholera jasna.
Osrałeś się? Osrałku, gdzie ty jesteś? Panie sąsiedzie! Panie Mietkowski! Gdzie się ukrywasz? W krzakach jesteś? Gdzie ty jesteś?
O, widzowie, elegancko tutaj header sobie stoi.
Chodź tu jest. Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Chciałem się z tobą policzyć dzisiaj. Gdzie ty kurwa jesteś? Chodź tu! Chodź tu! Mam sprawę do ciebie z Wysejską. Chodź tu!
Nie dyryguj tam!
Chodź tu! Spieprz... Gdzie? Nie ma jechania. Nie ma jechania.
Witam pana Indora. Proszę otworzyć tę gabarynę w tej chwili.
Nie. Stop, prawie gdzie przyjeżdżasz po mnie?
Proszę wyjeżdżać w tej chwili.
Nie. Wysiadaj kurwa z tego kombajnu.
Nie ma takiej opcji nawet.
Witam pana.
Wysiadaj z tego kurwa kombajnu.
Nie ma takiej opcji nawet.
No toż teraz kurwa zginiesz, kurwa, biorę twój agregat, kurwa, skurwysynu.
No to sobie bierze, po co sikiero?
No.
Dlaczego napadasz mi na sikiero? Chcesz za chwilę mieć problemy?
No co, to się straszyć, dawaj, dawaj kasę.
O co ci chodzi? Ja... O co chodzi? Ja sobie pożyczam, ty po...
Kurwa, pożyczyć sobie agregat ciebie. Chciałem się dzisiaj z tobą pogadać na elegancko, kurwa, chciałem się radę, a ty nie dzisiaj dalej. Ty słuchaj, a czego ty mnie, kurwa, to mi uwiązał?
A w ogóle co się działo, że ogólnie jakaś BMK do ciebie zajechała?
No właśnie, ty zajechał do mnie, kurwa, jakiś okup chcieli i ten, zapakowali do bagażnika, i wywieźli mnie na inną wioskę, związali mnie, maskę założyli, worek po ziemniakach, kurwa, i wywieźli mi na Sybir gdzieś.
No to ja nie wiem, słuchajcie, ja sobie biorę dzisiaj kombajn.
No i już, słuchaj, jesteś jako typu podejrzanym na pierwszym planie. Gdzie ty mi idziesz? Poszedł mi stąd. Jesteś na podejrzany, jako pierwszy.
Jep. Zapalamy sobie elegancko.
No co ty bierzesz moje ciągniki sobie bierzesz bez pozwolenia?
No ale ja dzisiaj kombajn biorę, ale co się to nie pamiętasz, jak wczoraj mówiłeś, że mam sobie wziąć kombajn za darmo?
Poszedł stąd. Ale kombaj nie!
No jak nie kombajn?
20 nie była w planach, nie była, co ty teraz bierzesz mi to?
No ale dobra, ale ty wziąłeś ode mnie prasę, to ja sobie biorę.
Poszedł stąd. Nie.
W takim razie.
A to mogłeś się do tego zaczepić tutaj od razu, a nie tak.
O, agregat sobie od razu wezmę, oba wózek.
Kurwa, jaki złodziej, ja pierdolę, ja to...
Cyk.
Pismo już poszło, już list gończy ci będzie przyjdzie na chatę.
No ale dlaczego, skoro to ja nie byłem ja? Jak się mnie porywałem, co ty masz...
Zobaczysz. Zobaczysz. Policja przyjedzie i jak to jesteś ty, to i BMW szukają, o właśnie, ty właśnie masz szczęście, że szpital...
No ale to masz... Ale ty człowieku masz coś z głową chorą.
Słuchaj, kurwa, ze szpitala mnie wypuścili, sprawdzili DNA, wszystko sprawdzili, że to normalnie, kurwa, kopałeś mnie i bili mnie.
No to ale to nie byłem ja, proszę mi to udowodnić.
Ja nie pamiętam. W szoku byłem, nie pamiętam nic.
No to w takim razie co oskarżasz człowieka, biednego mnie?
No ale wiem, że taki głos był, kurwa, grubszy, a wiem, że ty takie pomysły masz głupie. I zawsze gardło tobie, kurwa, wysiada.
No to ty, no to takie... No to nie trzeba było napuszczać tutaj mafię na mój ciągnik. Gdzie mój ciągnik?
Zobaczymy, kurwa, zobaczymy.
Gdzie mój czypek jest? Halo?
Jaki kurwa czypek? Jaki ty włóczysz jakiś czypek, kurwa?
Czypek gdzie mój?
Czypeka nic nie brałem od ciebie. Ja ciebie, kurwa, złodzieje nic nie chcę. Tylko chcę, kurwa, swoją agregat pożyczyć.
O, a paliwa pilnuj, bo dzisiaj wieczorem przyjdę po nie.
No to paliwo to, kurwa, i zawieź. Na spęd.
Gdzie?
Z CPN-u. Bo oni są puste, muszę natankować CPN-u.
Dobra, nara, jadę, rura!
Wiesz, tylko jak szkodzi, zostajesz w głębę wtedy.
Dobra, nara!
Zobaczymy. To se nara, kurwa, w lecie.
Dobra, widzowie, udało się tutaj wziąć, ukraść Bizona BS-a. Ja oczywiście, widzowie, tego Bizona BS-a ukradłem z tego względu, że po prostu, no potrzebuję się troszkę wykosić pole, wiecie, ten naszym Bizonem, naszym farem, wiecie, M66, troszeczkę długo schodziło, sami wiecie, że ogólnie cały czas był na odcinkach. Więc dzisiaj, widzowie, pomyślałem, że sobie pokosimy Bizonem BS-em, troszeczkę, widzowie, innym takim sprzętem. No i oczywiście, jeśli chodzi, widzowie, o sprawę tego Bizona, że tak okradłem, widzowie, ja okradam go, widzowie, na stałe już, tak. Zostanie on, widzowie, nie zostanie już oddany. Ja go, widzowie, po prostu...
Ty gdzie? Ja wszystko słyszę na sobie radio. Nie rozłączyłeś się.
<laughs> No to zaraz zarobetę patyka.
Super, nawet kurwa ptaka dał i walkurą.
Także widzowie, ja planuję właśnie tego nie oddawać mu, ukradnę to i prawdopodobnie sprzedam, będę miał widzowie na kolejne nabytki, wiecie, jakieś traktorki, kombajn. O, kombajn sobie kupię większy, bo ten to mi się tak szczerze nie podoba, bo za duża buda jest ogólnie. No ale tak to widzowie sobie posprzedaję gdzieś tam, wiecie, na lewe papierach, bo papiery on ma oczywiście w domu. Na lewych papierach myślę, że widzowie, że dałoby się radę to sprzedać, nie? Któryś z widzowie z was by na pewno by kupił takiego Bizona BS-a, nie? Myślę, że ta, byście się napalili, bo to wiecie, oczywiście od razu z autografem Indora. <laughs> Także pewnie byście się widzowie napalili, ktoś z was widzowie kupiłby, nie? No ale mówiąc widzowie o odcinku dzisiejszym, to tak, planuję sobie wykosić dzisiaj owies. Zobaczymy ogólnie, jak z tego owsa sypnie. Wykosimy tam w koło, przejedziemy Bizonem BS-em, w kółko zrobimy, wiecie, jedno kółeczko. Potem niestety będę musiał widzowie prawdopodobnie pójść na nogach, bo niestety, ale nie mam tutaj żadnego auta w pobliżu, skutera. Skuter tam stoi w lesie, muszę go po niego ogólnie pojechać, zapakujemy chyba do bagażnika, do BM-ki. Jak się uda go tam wsadzić. Także będę musiał widzowie na nogach pójść po Zetora Proximy na przyczepę, nie? Bo jak zacznie mi widzowie sypać ten owiec, w sumie nie wiem, jak tegoroczny owiec będzie sypać, bo sąsiad jeden już kosił, powiedział widzowie, że bardzo słabo sypał. Także ogólnie zobaczymy, jak to u mnie będzie sypać, nie? Bo jeżeli widzowie u mnie będzie fajnie sypać, no to wam powiem, że będziemy widzowie bogaci, nie? Będziemy bogaci, tylko że będę musiał widzowie jeszcze wziąć, pozamykać, dobrze pouszczelniać tego silosa, nie? Bo ogólnie, wiecie, jak wpadnie mi Indor widzowie na posesję, zajedzie tam przyczepą w nocy, a ja będę sobie widzowie fajnie spał i ogólnie wiecie, widzowie otworzy mi klapę tą górną, bo wiecie, na górze klapę się otwiera w silosie. Jak mi wejdzie widzowie, wpadnie, otworzy tę klapę na górze, jak mi zajebie całe zboże, to widzowie będę stratny, nie? Także widzowie to trzeba pilnować ogólnie, nie? Bo to ogólnie jest bandyta. Widziałem, widzę, że z tyłu 28 jechał Ursusem, nie wiem widzowie, widzieliście te beczki? Ogólnie mówię, że jedzie gdzieś do tego, do CPN-u. Ja mu widzowie nie wierzę, nie? Nie wierzę, może być widzowie czasem tak, że ja teraz wrócę na gospodarkę, a cała gospodarka będzie się palić, nie? Bo ogólnie wiecie, on ma coś kurwa z głową, nie? On mnie widzowie podejrzewa, że ja go gdzieś go widzowie tego wywiozłem do lasu, do tego, gdzieś tam na torę go położyłem we worku jakiś na śmieci. No kurwa chory człowiek widzowie, widzieliście jakieś takiego ten, ja byłem widzowie w domu i nic nie widziałem. Ja widzowie nic nie widziałem. Nie wiem, widzowie, możecie napisać w komentarzu, ja nic mu widzowie nie zrobiłem, przecież nie widzieliście, nie? Ja tylko słyszałem widzowie, że siedziałem w domu i tam wydzierali się na jego posesję, się bili, nie? Bili się i właśnie zapakowali go do BM-ki i wywieźli go. Ja tam widzowie nie wiedziałem, że ja coś takiego rzeczy robił. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Nie wiem, ja bym widzowie swojego sąsiada własnego Indora, widzowie to mój najlepszy oczywiście kumpel, nie? Z pracy, z roboty. Mój widzowie najlepszy przyjaciel i sąsiad. To gdzie widzowie, gdzie ja Indora widzowie skrzywdził, nie? To co on widzowie, jakiś nienormalny jest. I mówił, że policja mnie ściga i listem gończym. Ja pierdolę, widzowie, to cholera jasna, co się będzie działo teraz. To ja widzowie na chłopy nie wyjdę w takim razie. Czekajcie, tędy przyjadę, tędy przyjadę. Nie, tam widzowie nie widzę go na drodze nigdzie, nie widzę go, dobra. To on chyba do CPN-u naprawdę pojechał, bo gdyby widzowie tego dom się palił, to ogólnie by jakiś taki wielki dym byłby widać, nie? Ta, widzę, to taki wielki dym byłoby widać już, nie? Ogólnie. Jakby co, widzowie, to ten owiec to sobie potniemy na sieczkę. Na sieczkę sobie widzowie potniemy, jak to ogólnie chodzi sieczkarnia? A, tak się rozkłada, bo to automatycznie na przycisk jest, tak? Dobra, klapa widzowie na górze mam otwartą.
Bo powinna być zamknięta, bo jak gdybym zahaczył jakąś gałąź, bym wyrwał to całą blachę, to by wszystko odleciałoby do krzaków, nie? Także troszeczkę widzowie nie popatrzyłem, jeśli chodzi właśnie o to, nie? Dobra, dojeżdżamy widzowie na pole, dojeżdżamy na pole i będziemy widzowie odpalać tego Bizona BS-a tutaj, nie? Bo tu maszynerii, ja widzowie oczywiście nie kierowałem, także ja wiem widzowie, które przyciski, którą to wszystko się uruchamia. Czekajcie, czego ogólnie widzowie nie otwiera tutaj? A, czekajcie, bo coś mi nie chce działać ogólnie Simple IC, widzowie, coś się znowu skrzaczyło się. Ostatnio właśnie widzowie też miałem problemy z Simple IC. No bo właśnie lubi się ogólnie widzowie psuć to Simple IC niestety, nie? Niestety, ale by trzeba jeszcze węże podłączyć, bo to ogólnie cała mechanika jest. Dobra, palimy widzowie ten pomacik, myślę widzowie taki na 8. Bo to wiecie, to ogólnie jest większy kombajn i on to wszystko potrafi lepiej tak wiecie, przemielać niż Bizon, bo Bizon musielibyśmy jechać 4 na godzinę, ale wiecie, to że to jest widzowie Bizon BS-ik, to wiecie, on tam potrafi szybciej przemielać tym wszystkim, więc tam szybciej silnik chodzi, także szybciej podaje ziarno, także dosyć tam tutaj do tego, do zbiorniczka szybciej leci, także ja sobie widzowie pozwolę troszeczkę szybciej jechać, bo i tak, i tak, jakoś zbytnio widzowie tegoroczny ten owiec widzowie jest taki średni, zobaczcie. Średniawa, taka totalna widzowie średniawa, jakieś takie słabe te kłosy ogólnie nie wiem. Tak średnio troszeczkę było perskane, ogólnie nie ma chwastów, ale jakoś widzowie ten owiec tegoroczny się nie przyjął. Może dlatego widzowie, że to ogólnie nie było siane przeze mnie, tylko to ogólnie było właśnie zasiane przez tego Krzysztofa, od którego żeśmy brali tą dzierżawę, także możliwe po prostu, że tak jakoś ten sąsiad tutaj kurde, u którego właśnie żeśmy brali pana Krzyśka, jakoś po prostu może siało po pijaku to pole, no niestety, no ale zobaczcie. Słabiutko, słabiutko, zobaczcie, to kurwa, nie! Ty! Widzowie pół tony? Nie, prawie tona jest! Ponad pół tony jest, ty, widzowie, ja tak mówię. W sumie, a to większy w sumie zbiornik, w sumie to większy widzowie header, bo to ma 5 metrów, nie? To też szybciej podaje ziarno, to ziarno, tak jak mówię, nie? Objedziemy sobie w koło i będziemy musieli, widzowie, tak jak mówię, pójść niestety na nogach, bo nie posiadamy tutaj blisko auta, a kombajnie przecież nie będziemy jechać, nie? A ja sobie pojadę właśnie po Zetora Proximę na ten czas. I ogólnie weźmiemy widzowie sobie jeszcze może jakieś zboże od tego. Ty czekajcie, bo jak on pojechał na spęd, nie? On pojechał na ten z tymi kurwa, z tym paliwem pojechał sobie do CPN-u. Tego może będzie widzowie podczas jazdy jechał. Jak on pojechał, nie będzie go w domu, to może widzowie zboże jeszcze ukradł. No, w sumie może byłoby ukraść mi widzowie to zboże, nie? On tam w sumie duże widzowie nie nakombajnował tego zboża, nie? No ale w sumie widzowie na zaś mieć troszeczkę więcej zboża posprzedawać, to też w sumie zysk, nie? To wiecie, sprzedamy. To ja widzowie będę miał kupę hajsu widzowie na tej serii, nie? Mówię, tam człowieku troszeczkę zboża jeszcze. Jeszcze widzowie jedno pole jest do koszenia. Tam to widzę, tam dalej pole jeszcze jest, nie? Tam to widzę, tam dalej jeszcze jedno pole, mam owsa. Także widzę, troszeczkę pola mam do skoszenia, mówię widzowie. Troszeczkę pieniążków wpadnie, nie? Za TT. No ale możecie pisać ogólnie widzowie, jaki byście chcieli kombajn, nie? Bo Fara sprzedaje widzowie za 10 tysięcy.
No, widzę, za 10 tysięcy sprzedaję. Kupiłem go, widzowie, chyba coś za 11 albo za 11,5, nie? Tak za widzowie, za 10 tysięcy sprzedaję. Możecie ogólnie, widzowie, właśnie napisać, co by właśnie takiego fajnego kupić ogólnie za 30 tysięcy, no! Widzowie, za 30 tysięcy możecie ogólnie napisać, bo sprzedaję fara, to jeszcze ogólnie się pokosi, jego bizonem się ogólnie pokosi, się kupi, widzowie, na nowy sezon. W tym sezonie, widzowie, później jak wyczyszczę go, przyjedzie może, widzowie, ktoś z was może kupić, nie? Także sprzedajemy, widzowie, tego fara. Sprzedamy, widzowie, zboże, także będziemy mieć troszeczkę kaski. Ile? Dwa to... O kurwa, widzowie, 2 tony już. 2 tony, widzowie, elegancko sypie, wam powiem, elegancko. Teraz tak, widzowie, przejedziemy tutaj tego poprzeczniaka i pójdziemy właśnie do naszego Zetorka. Pójdziemy do niego, mówię, to jak widzowie wykoszę, to będę miał całą klipkę. Ja pierdolę, widzowie, cały ten będę miał całą przyczepę, no. Dobra, widzowie, zajedziemy, o tak go postawimy, żeby było obrócone w tą stronę. Dobra, widzowie, gasimy Bawarę. Gasimy. Pójdziemy sobie na nogach tu, o, przeskoczymy, widzowie, przez te pola wszystkie, przebiegniemy sobie. Pójdziemy sobie główną drogą. Nie będziemy, widzowie, łazić po krzakach. Ogólnie w realu tak samo bym, widzowie, poszedł przez pola, nie? Po co my iść naokoło? Przecież to na nogach idę, nie? To wiecie, że kogoś pole podepnę, to się nic nie stanie. Dobra, prawa, lewa strona czysta. O kurwa, jedzie indoor. Jedzie, widzowie, indoor! Tam te beczki chyba wiedzie, tak? Te beczki wiedzie, no. Ja, widzowie, go nie będę zaczepiał, jakby co.
Co jest? Idzie fest czy nie idzie, kurwa? Ej, kurwa, co mi się teraz nie udajesz, głupku durny? Już po tobie będzie teraz, zginiesz, kurwa, marnie, skurwysynie.
O, widzowie, powiem, że...
No, synie pierdolony, kurwa, weźmy, kurwa, ugadał.
Widzowie, to ogólnie wszystko się nagrywa. Widzowie, wszystko się nagrywa, są dowody, widzowie, jak tutaj próbuję.
No.
No, próbuję, no widzicie, to jest, widzowie, próbuje mnie zabić, nie? Widzicie, są dowody na to, że chce mnie zabić, nie? Grozi mi, grozi, grozi mi! A to wiecie, to jest, widzowie, karalne! Wszystko mam nagrane, grozi mi, to jest karalne. Pójdę zaraz tam, widzowie, na komisariat, tam stoi komisariat. Może wrócili z tego patrolu. <laughs> Nic się, widzowie, skapną, że BMki nie ma, to kurwa. Może nie będę pamiętać, że BMK wzięli, nie? A u mnie BMK tam w garażu stoi! Ale widzowie, pojadę na wyścigi, nie? Ogólnie, widzowie, zapraszam was na wyścigi, jak ktoś chce ze mną się zmierzyć, nie? Na BMK to zapraszam. Kto jest, widzowie, taki z was, taki gangster, nie? Taki bandyta, to zapraszam. Tutaj BMK stoi. Jak dam mu piątkę gaz do dechy, to kurwa będziecie z tyłu, kurwa, tylko zbierać smug mój. Zobaczcie, tu stoi, kurwa, w garażu. Czekajcie, bo nie mogę otworzyć. Ty, kurwa, to się rozjebało, widzowie. O, dobra, działa. A stoi BMK, a Indorek, nie zobaczyłeś mojej BMki, haha.
Ty się, kurwa, już cieszył, kurwa, na Sybiradze. Ci morda, kurwa, obita będzie. By się cieszył, kurwa, łysy, łysy.
Ty, kurwa, gdzie jest Zetor?
No, zobaczymy teraz.
Eee!
To tam?
Gdzie jest Zetor?
Co to się stało? W lesie.
W takim jadę 40, palę 40, kurwa, jadę się rozjebać mordę.
No na pewno.
Dobra, widzowie, palimy 40.
Nie.
Ja ogólnie, widzowie, jeszcze nie jechałem nią.
Ja nic nie kradłem tobie, kurwa, sukinsynie. Co teraz na mnie szarpasz mnie?
Nie deryguj, nie deryguj, Bobku tam.
No. Dalam?
Zaraz jak przyjadę, kurwa, 40, to ci odholuję stamtąd.
No, to sobie jedziemy do lasu.
Zaraz ci odholuję, powiedziałem. Nie deryguj. Dobra, zaczepiałem przyczepę, ogólnie widzowie gdzieś tutaj kurwa tego, Zetora schodził. Czekajcie, za tą posesję pojadę mu tam. Czekajcie,
Gdzie to nie, to zamknięte jest, tylko spróbuj otworzyć. Odciski kurwa będą zaraz.
nie deryguj.
Zgłoszę to.
A ja tylko zobaczę, nie, ja tylko podjadę, nakameruję kamerą i zobaczymy, gdzie jest mój Zetorek jest.
Ja nic nie kradłem. No.
Ja tylko...
A ty za tamto jeszcze powinieneś dostać gębę, że mi kurwa porwałeś.
Ale to ja nie byłem, co ty takie oskarżenia na mnie dajesz?
Byłeś ty. Byłeś ty, kurwa, to głos najmniejszy, kurwa.
Dobra, stoję elegancko, Zetorek sobie stoi elegancko, proszę zobaczyć.
No.
O, zobaczcie, wszystko się nagrywa, Zetorek sobie stoi.
Ty lepiej się ruszaj.
Agregatek jest, elegancko.
Sukinsynie.
Wszystko jest.
Bo ja zaraz będę wracał i z PKN-u i zatankowany paliwem i bitka będzie na pyski teraz.
No to dobra, spoko, nie ma sprawy.
No.
Zobaczcie, widzowie, zobaczcie.
Zobaczysz, człowieku, łapie ci, wiąże ci do drzewa, kurwa, i policja dzwonię.
Widzicie? Dobra, nie deryguj tam. A czego zabrałeś mi Zetora, oszuście i złodzieju?
No.
Wiesz, że wszystko się nagrywa.
No, a czego ty mi uwiązałeś i porzuciłeś mnie na inną wioskę?
No ale wtedy tego nie masz pewności, bo ja...
Rzuciłeś mnie.
Ale ja stałem na balkonie i wiedziałem, kto ci to zrobił.
No na pewno.
Ale co ty, a ty nie poznajesz swojego kolego, jak zamówiłeś pod mojego czepeka, to ta sama BMK przyjechała przecież.
Co ty pieprzysz teraz na mnie?
No co ty pieprzysz?
Ty pieprzysz, kurwa, teraz ściemniasz i nie pamiętasz, co masz.
No nie, bo była ta sama BMK, to była... Ale to była kurwa ta sama BMK i mi to nie dyryguj.
Weź się rozłączaj, kurwa, ja z tobą gadać, śmieci.
No to rozłączaj się, nara, frajerze.
No.
No. Widzowie, tak już sami słyszycie, ogólnie pruje się do mnie, widzowie, że ja go porwałem dziś. Proszę mi tu udowodnić, widzowie, że ja go dziś porwałem. Skoro nawet niczego takiego nie było. Stałem na balkonie i wiedziałem, widzowie, go porywają. Ładuję, była tam solówka, widziałem, że tam się kłócili. No ja tylko to widziałem. Ja widzowie policji nie zamawiałem, bo mnie to, widzowie, nie interesuje. Takich miał kolegów, BMK mi zamówił mnie na gospodarkę, ukradli mi czepeka. Nie ma takiej opcji. Ja, widzowie, nie da się w nie zrobić, nie? To ja ogólnie, widzowie, nic takiego nie robiłem. Powiem wam ogólnie, widzowie, że dawno jakoś nie przybywałem, ogólnie nie rozmawiałem z panią Grażynką. Nie pamiętam ogólnie, widzowie, jak ona wyglądała już, nie? Nie pamiętam w ogóle jej głosu, nie? Ale ona miała, widzowie, taką fajną, ogólnie miała tutaj taką 30, nie? Tutaj na gospodarstwie, o tutaj, o, widzowie, zawsze stała, nie? Stoi elegancko, jest jeszcze gospodarstwo. Dobra, widzowie, jedziemy, jedziemy. Skręcamy tutaj kierunkowskaz na prawą stronę, widzowie, jedziemy. Dzisiaj, widzowie, potężne żniwa. Dzisiaj, widzowie, potężne żniwa we farmingu. Kosimy sobie fajnie kombajnem tego, Indora. Powiem wam, że ogólnie jestem tutaj zadowolony. Zobacz, ogólnie, widzowie, się fajnie cieszę, bo zobaczcie, tutaj ogólnie będę miał całą pewnie przyczepkę. A co to się, widzowie, z tyłu jedzie? Czekaj, widzowie, bo straż jedzie, widzowie, kierunkowska, skręcałem na prawą stronę. Czekajcie, musimy, widzowie, puścić pierwszeństwo oczywiście, nie? O, widzowie, jadą, widzieliście, pojechaliście. Pamiętajcie, widzowie, zawsze puszczajcie, jak jedzie karetka, policja, straż pożarna, pamiętajcie, widzowie, żeby zawsze czekajcie, gdzie oni będą skręcać? Tutaj do tyłu, czy gdzie?
Czekajcie, bo chyba zabłądzili. Tak, będę skręcać, widzowie, na... Gdzie oni jadą? O, tutaj będę jechać, dobra. No, jedź, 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 dawaj, dawaj, to strażu pożarną, dawaj, bo ja to jadę na pole, będę kosił tutaj, bo czasu nie mam. Kierunkowskie, widzowie, na lewą stronę skręcamy, jedziemy. Ty, widzowie, czekajcie, gdzie on jedzie, cholera jasna. Widzowie, on jakby tak jechał, widzowie, w to pole nasze, nie? Zobaczcie, bo jedzie to samą drogą, może po prostu gdzieś tam las się pali, bo cokolwiek, zaraz nie będziemy... Nie denerwujcie się, widzowie, jakby co. No zaś, bo to wiecie, bo tak... To nie ma co się ogólnie denerwować, bo to wiecie, po prostu może pojechał w tamtą stronę, bo wiecie, może tam po prostu jakiś pożar jest, nie? No ale mówię, coś mi to, widzowie, dziwnie śmierdzi z tym paliwem od tego. Z tym odpaliłem, widzowie, od Indora, nie? Bo wiecie, on tak się, widzowie, śmiał się, śmiał, śmiał. Na żarty, żarty, żartami, widzowie, a tu naprawdę coś tutaj śmierdzi. Czekajcie, tam jest straż pożarna. Tam jest straż pożarna, jedzie, widzowie, w tym samym kierunku, kurwa, chyba. No ale dymu, widzowie, nic nie widzę, żeby coś się paliło. Nie ma, widzowie, nic, ale zobaczcie, straż tam, widzowie, jedzie ogólnie. Zobaczcie, tam straż jedzie pożarna, ale gdzie ona jedzie, widzowie? Cholera jasna, gdzie ona jedzie? O, pojechała, widzę, w tamtą stronę. To czekajcie, czego ona tak w kółko jechała, skoro ona jedzie gdzieś tam? A, ja wiem, widzowie, gdzie ona jedzie. Ona jedzie, widzowie, na tamten, na tamtą wioskę, wiecie, na tą końcówkę wioski, tam ogólnie domy są, wiem, dobra, widzowie. Także jakby co, widzę, to nie do nas pożar jest. Tak jakby co, widzowie, na spokojnie, to nie do nas, tylko po prostu może zabłądzili, bo wiecie, tam chyba może droga jest zamknięta, po prostu tak tędy pojechali, wiecie, tą drogą, nie? Także no, widzowie, na spokojnie, ja dzisiaj udane, widzowie, nie będę miał. Myślę, cała przyczepa się nakombajnuje, to się sprzeda ogólnie, także troszeczkę pieniążków wpadnie na konto, to akurat, widzowie, jakiś nowy kombajnik się kupi, także piszcie w komentarzu, jaki byście chcieli ogólnie kombajnik na tą serię jeszcze tutaj właśnie na kolejne sezony. Ja myślę, widzowie, jakiś troszeczkę większy kombajnik, nie chcę, widzowie, tego Bizona. O, Indor, zaraz dostaniesz mordę, dlaczego zabierasz mi tego? Pożyczyłeś mi sam Bizona, a teraz mi Bizona kradniesz? Sąsiad, co to ma być? Czekajcie, za chwilę sobie z nim porozmawiamy. O, ucieka, czekaj. Sąsiad, gdzie jedziesz? Przecież pożyczyłeś mi, co ty nie pamiętasz?
A. Jakie pole coś komuś pali!
No to nie...
Pali się coś. Kurwa, nie wiem komu.
Cholera jasna, kurwa, zahaczyłeś headerem, powoli!
A w dupę ten header!
Sąsiad, dlaczego kradniesz?
No.
Przecież pożyczyłeś mi.
Ty, co jest? Co jest?
Sąsiad.
Wysiadaj, kurwa, oszuście, kurwa. Co się zabłądowzyłeś, kurwa, w tym?
No co jest?
Gdzie ty jesteś?
Jaki znowu problem?
Sukinsynie?
Co się dzieje?
Gdzie problem masz? Tam się pali komuś pole, nie wiem, czy twoje, kurwa, owiec się podpalił, to się podpalił, widziałem.
Gdzie? Gdzie?
Biegnij tam szybko, oraj tam! Straż tam pojechała!
Gdzie? Co ty pieprzysz? Ja pierdolę, pole się pali!
Biegnij, kurwa, patkami!
Jaka stodoła, widzowie! Ja pierniczę, to ty narobiłeś?
Co ja, kurwa, oszuście, daj mi spokój.
A ty masz głowę urwaną, w kukurydzy będziesz teraz leżał.
A, nie zaczynaj ze mną, mówiłem ci! Uwiązałeś mnie, kurwa, to ty byłeś, kurwa, w worku.
Cholera jasna, co tu się dzieje? Ta strażacy, dawaj, kurwa, gasić to, nie? Ja pierniczę, jaka stodoła, widzę, co się dzieje.
Segasz, kurwa, po patykiem się ścierny.
A jak, widzę, to są te karnistry, ja pierniczę.
To ja się, widzowie, odsunę tutaj, bo to będzie, widzowie, gaszenie, akcja gaszenie. Ja pierniczę, widzowie, całe pole spłonęło. Nie mam, widzowie, 2 tony owsa, bo ogólnie sąsiad zabrał, widzowie, ten owiec z kombajnem. Ja pierniczę, ale stodoła. Co to się teraz, widzowie, odwaliło? Co on odwalił? Widzowie, cały owiec mi się pali, cholera jasna. Widzowie, hektar pola owsa się pali. Jestem, widzowie, stratny o całe pole. Tu, widzowie, było prawie cała przyczepa. Myślę, widzowie, że jakieś 5 ton by tu było przy owsa. Ja pierdzielę. Widzowie, to nie pomogło jednak, widzowie, to nie pomogło na Indora. Widzicie, co się stało? Podpalił mi, widzowie, całe pole. I co, gdzie on ogólnie? Spieprzy kombajnem. Kurwa mać, cholera jasna, spieprzy kombajnem. Tak to chuj, tak to nie będzie. Weź mi uciekał kombajnem? Tak to nie może być. Cholera jasna, widzę, całe pole się pali. To ja, widzę, nie mam w ogóle po co tam jechać już. Pole się ogólnie pali. Ja zostałem, widzę, bez owsa. Owiec w zbiorniku został, ile mu jeszcze w mordę dać. Owiec mi zapieprzył, sukinsyn pieprzony. Tak to być nie będzie. Tak to być nie będzie. Każdemu tu rurę otworzę, by to wysypał mi. Ty, oszuście pieprzony, proszę otworzyć rurę.
Daj mi spokój, kurwa, daj mi spokój.
Rurę proszę otworzyć, oddaj mój zboże, owiec.
Jaką kurwa? A gdzie? Jaki kurwa twój owiec? Gdzie podpisane masz?
Owiec!
Podpisane masz na papierze ścierny?
Owiec, rurę. Nie mogę.
To kurwa ci wysypię ten owiec. Gdzie tam się? Nie siadaj tam mi.
Owiec, proszę otworzyć mi rurę.
No wysypię ci, masz.
W tej chwili.
Masz. No podjeżdżaj tym twoim kurwa grochotem.
Dobra, tak, będziesz tak, będziesz jedzony, będziesz tak, jedzony za ukradnięcie mi Bizona BS-a, Zetora i podpalenie pola.
Z papierów. A, słuchaj, słuchaj. No, na pewno. Ale to nie byłem ja. Widziałem, że tutaj ten szedł, to się jakiś sąsiad, kurwa, nie wiem.
No tak.
Pan Darek może szedł i podpalił ci może po pijaku.
Dziwnym, tak, tylko że dziwnym trafem jakoś, kurwa, tam karnice leży, które ty wziąłeś a propos do...
Ale zawód? Masz kamery? Masz kamery w polu? Nie masz kamery w polu.
No nie o kamer, ale to są same te karnisty, które coś zawiózł, kurwa, do CPN-u.
No to właśnie. No. No na pewno, to mi nawet może do lasu zawieźć.
Wysypuj to raz, powiedziałem już.
Słuchaj, a za ten ciągnik to się też za dupę wezmę, bo papieru nawet nie ma.
Już, zapieprzaj! Zapieprzaj!
Idź kurwa, no na pierwsze.
Nara!
No nara, lecie.
Kolejny odcinek lecić do zakupowania w lesie.
No. Nie, tych odcinków już nie ma, ty już giniesz, ty łeb obcięty masz już, do kukurydzy.
Pamiętaj, czarna BMW będzie stała Bawera pod gospodarstwem jutro.
No.
Jutro godzina 3 w nocy.
No. No.
Widzimy się.
A ty lepiej swoją kasę trzymaj pod wlasarką, bo kurwa okradnę twój w nocy.
Dobra, trzecia godzina, pamiętaj.
No.
Śpij smacznie, bo nie wiem, czy długo będziesz żył.
Rano. Dobra, zamykaj kurwa klapę, zamykaj, wydzieraj tę stacyjkę. A ja.
Pamiętaj, czarna Bawera!
Dobra, dobra, sąsiedzie, dobra. Wypadł.
Czarna BMK.
Heja.
Także jeżeli dzisiejszy odcinek wam się podobał, pamiętajcie, łapeczkę w górę zostawcie, bo niestety jestem stratny w dzisiejszym odcinku. Sąsiad Indor podpalił na zboże. Subskrypcja na kanale, bo lecimy po 31 tysięcy subskrypcji, także chcecie kolejne fajne odcinki, to nie zapomnijcie, zostawiłem tutaj i bo nie możecie przegapić kolejnego odcinku, także łapeczkę w górę, subika na kanale, hashtag na początku odcinka, który powiedziałem, w sumie teraz nie pamiętam, jaki ten był, czekajcie, może sobie przypomnę, to był hashtag, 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 hashtag BMW, o, hashtag BMW, a ja mam przypnę serduszko, w dzisiejszym odcinku było to na tyle. Widzowie, trzymajcie się do kolejnych odcinków, czyli do jutra, bo prowadzimy już ponad miesiąc daily, także trzymajcie się i do kolejnego odcinka, także nara!